Spośród wszystkich liczb czterocyfrowych o cyfrach ze zbioru 1, 2, 3 losujemy jedną. Mamy obliczyć prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że suma wszystkich cyfr wylosowanej liczby jest równa 7. Możemy sobie wyobrazić zdarzenie elementarne w tym zadaniu jako takie ustawienie czterech wylosowanych cyfr, oczywiście losujemy ze zwracaniem, w czterowyrazowy ciąg. Numer wyrazu w tym ciągu odpowiada pozycji cyfry w zapisie pozycyjnym liczby czterocyfrowej. Liczbę takich zdarzeń elementarnych, takich ciągów możemy otrzymać choćby z reguły mnożenia, mnożąc przez siebie liczby możliwości ustawienia poszczególnych wyrazów. To będzie oczywiście 3 do potęgi czwartej, czyli 81. Bardziej formalnie rzecz ujmując, mamy tutaj czterowyrazowe wariacje z powtórzeniami ze zbioru trójelementowego. Oczywiście liczba takich wariacji to 3 do potęgi czwartej. Teraz zastanówmy się, ile zdarzeń elementarnych będzie sprzyjać podanemu warunkowi, czyli suma cyfr ma być równa 7. Zapiszmy siódemkę jako sumę czterech podanych cyfr, starając się zapisywać składniki w kolejności niemalejącej. Największa możliwa liczba jedynek to będą dwie jedynki, no bo przy trzech jedynkach musiałbym dodać czwórkę. No i teraz musimy dodać dwójkę i trójkę. Teraz tak, musimy wybrać dwie pozycje spośród czterech na wpisanie tych jedynek. Takich możliwości jest oczywiście 4 nad 2. Teraz będziemy wpisywać dwójkę, no i zostały nam dwie pozycje na dwójkę, a na koniec jedna pozycja na trójkę. To nam daje taką liczbę możliwości, czyli dostaniemy 12 takich liczb, liczb czterocyfrowych, które składają się z cyfr 1, 1, 2 i 3. To nie koniec, ponieważ istnieje jeszcze jedna możliwość przedstawienia siódemki za pomocą naszych cyfr. Oto ona. No i policzmy teraz liczbę możliwości. Jedynkę możemy wpisać na jedną z czterech pozycji, co formalnie oznacza, że mamy 4 nad 1 możliwości, no czyli 4 po prostu. No i ponieważ zostały nam tylko dwójki, to te trzy dwójki mogę wpisać na pozostałe trzy pozycje właściwie tylko na jeden sposób. Tutaj nie ma sensu rozróżniać tych cyfr, bo przecież to są te same cyfry, więc spokojnie możemy powiedzieć, mamy jedną taką możliwość. Zatem ostatecznie dostaniemy 4 takie liczby, które składają się z cyfr 1, 2, 2, 2. Łącznie dostaniemy 16 liczb, które stanowią moc zdarzenia A. Ponieważ wszystkie zdarzenia elementarne z omegi są jednakowo prawdopodobne, zatem prawdopodobieństwo zdarzenia A to 16 81.